Kontemplacja jest jak cisza w oku cyklonu. Zaczynasz blaknąć. Nie jesteś mocno zakorzeniony w świecie. Tracisz kontakt z samym sobą. Musisz się wyciszyć odzyskać równowagę. Mógłbym ci pomóc. Usiądź. To jakiś performance? Ktoś to nagrywa? Zwykle jesteś otwarty na nowe rzeczy. A teraz się boisz. Dobra, to o co chodzi? O medytację. O, coś jak zen? Tak. Okej, okay. mów dalej. W mieście jesteś odcięty od kontaktu z naturą. Metal. Kaniony betonu, oczy neonów, dusi cię cały brud tego świata. No, ogród Zen to nie jest. Musisz się zatrzymać i odnowić więź z samym sobą. To ty jesteś źródłem. Musisz tylko z niego zaczerpnąć. Jesteś gotowy? Dobra, a teraz konkrety. Co mi to da? Pełnie jaźni. Usłyszysz swój głos i tylko swój wszystko inne ucichnie. A jeszcze bardziej konkretnie. Nie dasz się wypchnąć z własnego życia. Mogę spróbować. Dam ci brain densy medytacyjne, które pozwolą ci wyzwolić świadomość. Dam. Możesz mi zapłacić tyle, ile uważasz. Okej. Okay. Bardzo dobrze. Pierwsze praktyki medytacji lepiej odbywać pod opieką nauczyciela. Zacznijmy. Poprowadzę cię. Medytacja o żywiole Ziemi, duchu Ziemi, Matko Ziemio, pozdrawiam cię. My z Tobą w jednej krwi, ja i ty. Ja to Ty. Ty to ja, Matko Ziemio, ja stworzony z Ciebie i innych żywiołów. Oczyść ciało moje, duszę od bólu, chorób, brudu, brudnej energii brudnych ludzi, brudnych światów i brudnych wymiarów. Daj mi energię życia, zdrowie daj. Mądrość, młodość, wiedzę. Siłę, radość, szczęście i mocny wewnętrzny spokój. Idziemy po ziemi, po łące, wokół nas przyroda w rozkwicie. Zdejmujemy obuwie, idziemy boso. Czujemy Ziemię, energię Ziemi, czujemy radość, spokój, lekkość, czystość, serce, duszę. Idziemy po Ziemi. Kwiaty rosną, kwitną, motyle latają, pszczoły zbierają nektar, otacza nas ciepło. I radość, nogi czują energię ziemi, i wypełniają nią każdą komórkę ciała, oczyszczając ducha i duszę. Dziękuję, Matko Ziemię. Od serca dziękuję. Nie ma życia bez ciebie, tak jak i bez innych żywiołów, jesteś tutaj? Niezły numer.